Maria Rodziewiczówna. Atma. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich audiobooków. Rozdział 10. Na dworze była już noc i śnieg padał. Idąc bez celu, Antoni znalazł się na pustych ulicach i wreszcie zauważył, że przed nim od dość dawna szła para ludzi. Kochankowie zapewne, jak on z cierpienia, tak oni ze szczęśliwości nie odczuwający niepogody, niepamiętni czasu i miejsca. Szli do siebie przytuleni, głowa przy głowie, szepcząc. Stanęli wreszcie przed jakąś bramą, zaczęli się żegnać. Antoni zatrzymał się opodal przez delikatność. Z jakąś gorzką zawiścią i smutkiem patrzał na ostatni uścisk, długi pocałunek, głuchy szept rozstania i stał jeszcze, gdy mężczyzna zwrócił, natknął się prawie na niego. Adam! Wyrwało mu się mimowoli. Tamten drgnął, sekundę patrzał nań nieobecny myślą i duszą, aż oprzytomniał, poznał. Ty! Zdumiał. I nic więcej nie rzekli, uścisnęli się, poszli razem. Gdzie mieszkasz? Spytał wreszcie Adam. Antoni wymienił nazwę hotelu. Przeprowadzę cię. Znowu milczeli. Dawnoś tutaj? Dziś przyjechałem. Zapewne jutro wyjadę. A ty? Ja zamyślił się. Naprawdę nie wiem. Którego dziś mamy? 23. Ano, to jestem już 10 dni. Teraz Antoni zauważył, jak bardzo się zmienił. Oczy miał pogłębione, pełne życia i ognia, rysy miękkie, na ustach uśmiech, w całej postaci jakby rozprzężenie i młodzieńcza żywość. Biedak, pomyślał z serdecznym współczuciem, a głośno rzekł. 10 dni, niedługo. Dobrze, że się zabawiasz. Ja się nie bawię. Ja raz pierwszy w życiu jestem nareszcie szczęśliwy. Rad jestem. To koniecznie przeżyć trzeba. Antek, rozumiesz mnie? Nie potępisz? Za co? Ja bym za takie 10 dni życie dał. Przychodzi czas sercu kwitnąć, jak jabłoni wiosną. 10 dni, wydziedziczony i kaleka, kto takich nie miał. Oby błogosławiona była za moją szczęśliwość, szepnął Adam z głębi duszy. Szli jakiś czas w uroczystym skupieniu. Przyjechałeś tu do pani Anny? Spytał Adam. Nie wiem, wyprawiła mnie Atma, mówiąc, że jestem tu komuś potrzebny. Nie mówiła komu? Nie. To się okaże. Ona się nigdy nie myli. Adam umilkł, wzdrygnął się, jakby go niewidzialna zgroza zdławiła za gardło. Doszli do hotelu i pożegnali się, umówiwszy nazajutrz spotkanie. Po bezsennej prawie nocy Antoni poszedł do muzeum i spędził tam prawie samotny parę godzin. Opóźniała się jak zwykle, chciał już odejść, gdy wreszcie ukazała się strojna, roztargniona, rozglądając się nie za nim, ale czy jej tu nie widzi kto znajomy. W bezustannej trwodze o opinię i kompromitację, w bezustannej niewolniczej służbie światu i formom. Podała mu rękę, ale cofnęła szybko, gdy chciał pocałować. Mam tylko chwilę, ledwie się wyrwałam. Pan wie, że męża nie ma. Domyślam się, gdyż wczoraj nie był na przyjęciu. Czy mogę czem pani służyć? Mam tyle zgryzoty z Władkiem. Zakochał się, chce się żenić, wbrew naszej woli z jakąś studentką.
Ma lata, nauki skończył, chce żyć dla siebie. Panu łatwo mówić, ale mnie stracić dziecko. Marynia też dorasta. Pan nie rozumie, co to zostać w pustym domu samej. Nie rozumiem, bo mój dom zawsze pusty. Ale w normalnym świata porządku gniazda rodzinne muszą pustoszeć. Wszak dzieci się nie chowa dla siebie, ani je utrzymywać przy sobie się godzi. Ach, filozofia pana, to dla mnie herezje. Niechby pan lepiej Władkowi do rozumu nagadał. Gdy dzieci w domu nie będzie, ja się w grób położę. Nie zostanie mi nic w życiu. Spojrzała na zegarek w bransolecie. Pani się spieszy. Proszę się mną nie krępować. Mam się zejść z Marynią u krawcowej, ale ona się pewnie spóźni od dentysty. Jakże tam u pana w Tepeńcu urodzaje? Cóż, kuzynka, myślę, że pobierzecie się w końcu. Więc pani oprócz kłopotu z Władkiem nie ma tymczasem innych, w których bym mógł pomóc. Mój Boże, pan wie, że jestem i muszę być sama, a najmniej od pana mogę przyjąć pomoc. Mam córkę, dla niej, dla jej opinii i przyszłości muszę się wystrzegać cienia pozoru. Pan to uznaje, nie ma mi tego, nie może mieć za złe. Sekundę w oczach jej błysnęło i trochę krwi zaróżowiło skronie, ale dodała prędko. Władek ma 23 lata. Czyż to wiek do żeniaczki? Niech mu pan nagada. Uśmiechnął się mimowoli z gorzką ironią. W jakimże wieku kodeks światowy pozwala ludziom kochać? Ach, jeśli to pan traktuje humorystycznie, nie ma o czym mówić. Kochać jest zawsze absurdem lub grzechem. Wstała, wystraszona wejściem jakichś zwiedzających i podała mu etykietalnie rękę. Bardzo mi było miło spotkać pana, rzekła głośno po francusku. Znajomi? Spytał szeptem. Nie jestem pewna, ale tyle tu osób wie, kto jestem. Wolę być ostrożną. Do miłego widzenia, może pan przyjdzie na obiad. Mąż wraca pojutrze, dzieci się ucieszą panem. Proszę. Skłonił się w milczeniu, a gdy odeszła, usiadł w kącie i pozostał nieruchomy, wpatrzony tępo przed siebie w próżnię. Nie, to nie jej był potrzebny. Nie, Adamowi też nie. Omyliła się tedy Atma. Mógł wracać najpierwszym pociągiem. Owładnął sobą i poszedł do restauracji, gdzie się mieli zejść z bratem, ale na próżno go oczekiwał i wreszcie ruszył do jego hotelu, chcąc mu zostawić słowo pożegnania i jechać do domu. Zdziwił się, gdy mu służba powiedziała numer i że go zastanie w mieszkaniu. Zapukał, nie otrzymując odpowiedzi, pocisnął klamkę i zajrzał. Adam siedział u stołu, a raczej pół ciałem na nim leżał, na rozłożonym arkuszu gazety. Zawołał nań Antoni, nie poruszył się, tedy zaniepokojony dotknął jego ramienia. Wzdrygnął się, poderwał, wyprostował.
Antoniemu tchu zabrakło ze zgrozy, tak był zmieniony. Co ci? Co się stało? Wyjąkał. Adam chciał coś rzec, nie wydał głosu, dotknął gardła, poruszył ustami i wskazał mu wielkimi literami drukowany nagłówek artykułu w gazecie. Straszny wypadek. Antoni przeczytał. Dziś w nocy, bawiąca chwilowo w Petersburgu, żona pułkownika Zek z Warszawy po powrocie z teatru uległa strasznemu wypadkowi. Wskutek nieuwagi zatlił się jej szlafrok od spirytusowej maszynki. Nieszczęsna straciła przytomność. Wybiegła na balkon i rzuciła się zeń na podwórze z wysokości drugiego piętra, ponosząc śmierć natychmiastową. Coś było więcej. Cały artykuł, ale Antoni już nie widział liter. Zrozumiał wszystko i objąwszy brata za szyję, trząsł się cały z wrażenia. Nie omyliła się Atma, był komuś potrzebny. Wreszcie Adam głowę podniósł. 10 dni, rzekł głucho, i koniec. Byłeś tam? Sprawdziłeś wieść? Byłem, widziałem. Powiedziała mi wczoraj przy rozstaniu, czekam cię o 11:00, byłem o 11:00, u zwłok, bezkształtnych, zmiażdżonych. Moje 10 dni nie takie, jak były twoje. Lepsze. Pozostaną ci zawsze jasne w pamięci, bo ci je śmierć uchowa w całym blasku. Ból ciosu zabliźni się z czasem, zbłękitnieje w oddali, a ona tam wolna już wyzwolona, szczęśliwsza niżby was nie zgon. Ale życie rozłączyło. Życie, świat, ludzkie prawa te katują, więżą, zabijają, śmierć to tylko złuda niedoli, a naprawdę to wolność dopiero. Prawda, mogę ja tam być zaraz. Nie masz prawa. Mnie tak strasznie boli. Gdyby żyła, poślubiłbyś ból do końca wieku. Stokroć gorszy, stokroć bardziej piekący. Odeszła cię, twoja, własna, miłująca. A gdyby żyła, jeszcze za dni kilka, kilkanaście musiałoby nastąpić rozstanie. Odeszłaby od ciebie do męża, do obowiązków, do rodziny, do stosunków. Błogosław śmierć, co wam oszczędziła tamtego losu. Grom, co zabija w sekundę, szczęściem jest w porównaniu do raka lub suchot. Ja dziś też o 11:00. Byłem, widziałem tę, którą kocham. Żyje zdrowa, a nie wiem, kto z nas, ty czy ja, bardziej cierpi w tej chwili. Ta twoja umarła, słyszy cię, widzi, rozumie, jest z tobą duchem, już wolna. Moja żywa nazywa uczucie grzechem lub absurdem. Zapraszała mnie na obiad, gdy mąż wróci, po półtorarocznym niewidzeniu, zabawiła ze mną kwadrans, bo spieszyła do krawcowej i mówiła mi, że się zapewne ożenię z Atmą. Atma wiedziała, szepnął Adam. Jak mi strasznie źle, o Boże, ty masz pewnie rac, oboje mądrzy jesteście, ale ja nie mogę myśleć, mnie tak boli rozpacznie, mnie tak czarno. Ja nie chcę już nic, mnie wszystko jedno. Zwinął się, skurczył, znieruchomiał, czasami tylko wstrząsnął nim dreszcz lub głucho zajęczał. Przebył nad nim Antoni dni parę ciężkich, zanim zdołał opamiętać, dźwignąć, choć trochę uspokoić. Załatwił jego urzędowe sprawy, dał mu spokój i samotność w przetrawieniu cierpienia, powoli namówił do powrotu, do pracy. Ostatniego dnia poszli we dwóch na cmentarz daleki i obcy, ośnieżony i pusty.
Adam już się opanował, jakby przywykał do maski, do sceny życia. Gdy wracali, mówił o niej. Raz ostatni, rzekł spokojnie. I z jednym tobą. Muszę wracać i milczeć już zawsze. Na jednej z ulic Antoni pniósł oczy na oświetlone okna pierwszego piętra. Balitczy Raucik, zauważył. Nie byłeś tam tymi dniami? Nie, po co? Nie jestem tam potrzebny. Ja nie jestem nigdzie, nikomu potrzebny. Ty wracasz do zdroju, ja do kałuży. Jak tu źle, źle, źle. Trzeba się starać nie wrócić więcej. Mówisz to bez przekonania, bez wiary, bez zapału. Antoni obejrzał się na oświetlone okna. Bo to tak blisko, a Atma tak daleko, szepnął. W męce byliśmy obadwa, zesłabliśmy na razie. Uchodźmy stąd, pojadę z tobą do Warszawy, oddam cię pracy w opiekę, sam wrócę do marzenia. Przyjdę do was prędko, tam mi będzie za ciężko teraz, co za pustka straszna. Ale pustka stała się jeszcze straszniejszą, gdy rozstali się w Warszawie. Jak maszyna, Adam zajął się interesami, rad przynajmniej, że sam był w mieszkaniu Taubertów i w samotności mógł nie udawać, zdejmować światową maskę. Ale już na drugi dzień zjawił się Ignac. Zobaczyłem przechodząc, że się w oknach świeci, myślałem, że familia zjechała, ale oni się tam bawią. Począł się śmiać cynicznie. Ależ i ty użyłeś stolicy. Na zmianę Anielki ty będziesz się wprędce kurować i baby odwiedzać, a w Zbylczycach Wojdak cię zastąpi, tęgi chłop. A wiesz, że stary dyrektora wypędził? Co? Dyrektora Zarębę? Twój ojciec? Ano, Wojdak ma objąć jego posadę. Et plotki. Ojciec twój nie ma prawa wydalenia urzędników i Zaręba nie ustąpi, bo mi jest dogodny. Zobaczysz. Zresztą i ty na zmianie skorzystasz. Wojdak zdolniejszy od Zaręby ma bajeczny spryt i rzutkość. Adam odczuł gniew i rozdrażnienie. Póki jestem administratorem fabryki, ja rządzę. Na przyszły rok akcjonariusze mogą mnie usunąć, ale tymczasem ja jeden mam prawo usuwać i decydować. Powiedz to staremu i babom. Babom, a cóż one mają do rządu fabryki? Zobaczysz, zaśmiał się Ignac. Adam ramionami ruszył, ale czuł wrzenie w sobie i zbliżającą się awanturę. Nazajutrz przyjechał do Zbylczyc wczesnym rankiem i poszedł wprost do biura w fabryce. Zastał wszystko i wszystkich na miejscu, tylko w laboratorium jakiegoś obcego młodzika. Pan tutaj skąd jest? Spytał. Zastępuję pana Wojdaka. Jestem Woźnicki. Kto pana tu zainstalował? Pan Wojdak wziął mnie na praktykę. Adam nic więcej nie rzekł. Poszedł do biura, kazał poprosić do siebie dyrektora. Po chwili Zaręba się ukazał. Kto przyjął do pomocy chemikowi tego młodego człowieka? Zaręba rozłożył ręce. Pan Taubert. Zresztą bardzo słusznie, bo pan Wojdak wcale się swą robotą nie zajmuje. Nie ma czasu. Jak to? Nie ma czasu. Mając tyle funkcji, trudno wystarczyć. Proszę pana, jesteśmy w biurze, nie w cukierni lub salonie. Pan jest odpowiedzialny za porządek w fabryce. A tak, do roku, otrzymałem przecie dymisję, ale chociaż jeszcze jestem na posadzie, nic już nie znaczę. Rząd idzie z pałacu.
Gdzież jest w tej chwili pan Wojdak? Wyjechał za interesami, podobno do Kijowa, pan Taubert wysłał. A gdyby był, to by chemią się nie zajmował. Jest przecie głównym kontrolerem nas wszystkich. Kto panu udzielał dymisji? Nie rozumiem nic. Właściwie ja sam w tych warunkach dłużej pozostać nie mogę. Miałeś pan jakie zajście z panem Taubertem? Co się stało? Od jesieni mam ciągłe zajścia, o wagę buraków, o melas, o wytłoki, o rachunki, o najem, o dostawy, o wszystko. W fabryce szpiegostwo, donosy, plotki, z administracją dóbr ciągłe spory, awantury, wśród urzędników ferment i niechęć. Na rok przyszły zostanie tu Wojdak i jego kreatury. Wydatek cukru zły, fabryka ogłoszona za stary grat, akcje spadają. O to właśnie chodzi. Adam spojrzał na niego i milczał. A Zaręba dodał po chwili ciszej. Chodzi też o zmianę administratora. Więc pan stanowczo ustępuje z posady? Rzekł zimno Adam, odzyskując wobec katastrofy całą swą równowagę i urzędowy spokój. W takim błocie uczciwy i porządny człowiek nie może zostać. Wybuchnął dyrektor. Być pod władzą pana Wojdaka! Nie, zresztą pan się sam przekona. Tu się dzieją ohydne rzeczy. Adam zabrał się do gruntownej kontroli roboty i rachunków i coraz bardziej zajęcie go pochłaniało. Nie znalazł nigdzie jednak potwierdzenia dowodzeń Zaręby. Wydatek był średni, maszyny w porządku, rachunki normalne. Wydawało mu się tylko, że urzędnicy byli jacyś osowiali, kasyer jakby zmieszany, magazynier wystraszony. Coś było w powietrzu niezwykłego, niepokojącego. Tak mu czas zeszedł do południa i wtedy dopiero poszedł do pałacu. Właściwie dlaczego oni tu siedzą, a nie w Warszawie? Pomyślał z niechęcią. Co by dał za to, by poza pracą być samym. Wspomnienia były za świeże, za bolesne, przymus towarzyski nad siły ciężki. Zastał rodzinę już zebraną w jadalni, miny jak zwykle oficjalnie nudne. Ależ siedziałeś w tym Petersburgu, rzekł stary. Mało co dłużej niż zamierzałem. Załatwiłeś wszystko pomyślnie? Tak, wszystko, odparł. A tu tymczasem ładny odkryłem pasztet. Wiesz? Zaręba brał łapówki od dostawy buraków. Ma ojciec na to dowody? Jakże, na piśmie. Poproszę o nie do sprawdzenia. Jak to nie wierzysz ojcu? Oburzyła się Anielka. Owszem, ale jako administrator muszę mieć w ręku dowody. Będziesz je miał. W każdym razie omyliłeś się grubo na Zarębie, a trzymasz go 4 lata. Naturalnie byli w zmowie z kasjerem i magazynierem. Ta trójka okradła grubo akcjonariuszów. Któż wreszcie to odkrył? Wojdak. Bardzo bystry, ale zdziwiłem się, że opuszcza swą robotę podczas kampanii. Nie mógł czekać na twój powrót. Ojciec jego umarł.
Mówiono mi, że go ojciec wysłał do Kijowa i że ojciec umówił tego zastępcę. Brednie. Zastępcę on sam płaci, nie obciąża to fabryki. Mogłem zatem upoważnić. Biedak! Tak ciężko jest dotknięty stratą ojca, że on w ogóle wystarcza, rzekła Taubertowa. Czemu? Przede ma też własne ciężkie interesa i rodzinę do utrzymania. Trzy siostry, brat młodszy, stara matka. Jak on ich wszystkich kocha, jak o nich dba. Nigdy nie słyszał Adam tylu pochwał z ust teściowej. Uśmiechnął się. Ignac tym razem wynalazł brylant, rzekł. Tak, to jest nieoceniony człowiek, wymówił uroczyście Taubert. Nie tęsknisz za Warszawą? Zwrócił się Adam do żony. Ojciec nie może wyjechać z powodu porębu, więc dotrzymujemy mu towarzystwa. Doskonale wyglądasz. Służy ci wieś. Anielka zarumieniła się. Oboje rodzice spojrzeli na nią z zadowoleniem. Istotnie, nabrała kolorów, udała się nam letnia kuracja, rzekła Taubertowa. Będą dziś Gawrońscy i młody Zaleski. Zbierze się partia do winta, dodał z zadowoleniem stary. Adam wyszedł do siebie na cygaro i resztę dnia spędził w biurze. Pracował z największym przymusem, ale gdy na chwilę przestawał rachować, czuł tak straszny ból, bunt, rozpacz, taką drapieżną chęć zemsty nielogicznej, takie rozdrażnienie i nienawiść, że całą siłą woli hamował się, wracał do cyfr, do myśli o interesach, byle nie zostać ze sobą. Wieczorem lokaj z pałacu wezwał go do gości. Gdy szedł przez podwórze, spotkał wędrownego kramarza Ikka, który jakby nań czatował. Proszę jaśnie pana, ja wczoraj był w miasteczku, to mnie jakaś uboga dała list, co by jaśnie panu doręczyć. Co za uboga? Jakaś taka stara, to ona pewnie prosi o wsparcie. Adam wsunął list do kieszeni i po chwili o nim zapomniał. Takich próśb o wsparcie odbierał tyle, że gdyby je wszystkie spełnił, po roku sam by żebrać musiał. W pałacu czekano nań z wintem. Rozpoczęła się gra i gawędka zwykła na wsi, o cenach zboża, o koniach, o plotkach, o polityce. W salonie obok bawiły się panie domu z panią Gawrońską, potem rozległ się fortepian i śpiew. Młody Zaleski omylił się w grze, napadł nań partner. To wina żony pana i jej śpiewu, tłumaczył się, zwracając do Adama. Ten dopiero wtedy zwrócił uwagę i przysłuchał się. Rzeczywiście Anielka śpiewała inaczej, żywiej, z większym zrozumieniem. Dużo śpiewa w tym roku, poczciwa, została tu dla mnie i z nudy na wsi zajęła się muzyką, rzekł Taubert. Adam ciągle wygrywał. Gdy skończono, zapłacili mu wszyscy i Gawroński rzekł wesoło: pieniądze idą do pieniędzy. Pan ma we wszystkim bajeczne szczęście. Podobno zarobi pan na zaciszu 10 000. W pół roku zaledwie to świetnie. Jak to? Sprzedajesz zacisze? Zdumiał się Taubert. A po cóż mi ono? No proszę, a któż targuje? I pomyśleć, że ja mogłem to kupić od Skibińskiego. Zostaną zawsze pieniądze w rodzinie. Pocieszał go żartobliwie Gawroński, ale stary się zasępił, zmartwiła go ta wiadomość.
Adam odczuł złośliwą przyjemność. Wszystkie przebyte ostatnimi czasy wrażenia stały mu się jednym uczuciem nienawiści i rozdrażnienia, żądzy, by cierpiał każdy wokoło niego. Gdy wracał do swego gabinetu, znalazł list ostrzegający o zachwianiu się fabryki maszyn, której akcji posiadał Tauber na kilkanaście tysięcy. Ze złym uśmiechem list zniszczył, ze złym uśmiechem napisał polecenie do swego radcy prawnego, decyzję na sprzedaż Zacisza, a potem zrobił rachunek swego majątku. Posiadał w ziemi i kapitałach dwakroć 100 tysięcy, podwoił tedy fundusz w przeciągu 10 lat. Zaczął rozmyślać, układać projekt, jakby z tą siłą Taubertowi dokuczyć. Myśl ta czyniła mu rozkosz. Nazajutrz w biurze ze szczególną przyjemnością źle traktował każdą sprawę, ostro urzędników. O południu wszedł do laboratorium i znalazł przy robocie już Wojdaka. Miał krepę u surduta i wyglądał źle, mizernie, z jakimś mętnym wyrazem oczu.
Doceniasz? Subskrybuj.